Zostałem strapowany na serwerze SMP, na który dopiero dołączyłem. Na początku od pewnego gracza dostałem zaproszenie do tepnięcia się do niego, a to, że byliśmy umówieni na pokazanie hali jakiejś czegoś, no to po prostu zaakceptowałem.
Na razie nie mam tutaj pewności, czy to jest trap. I dobra, czekaj, muszę coś zrobić. Może musi dać jednego bloka redstone'a, żeby się trap aktywował. No nie wiem, nie wiem. Dobra, no to wchodzę. Komnatę zobaczyć. O nie, ej, co jest? Chwila. Wiem, jak się uratować.
Nie, podbuduję się. Czemu, kurde, ten, kucam, nie daję rady. Dobra, blok jakiś postawiłem. Ojej, ten, uciekam, uciekam z tego trapa. Co jest? Cały czas mnie bije. Uciekam, uciekam. Ej, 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 czyżby się udało? Dobra, kopię się dalej. O nie, on tu jest! Dobra, nie, zakopuję go. Ej, w drugą stronę. Nie, nie daję rady, on tu dalej jest. Chwila, muszę zakopać go. Dalej go zakopać. I, o nie, on ma dalej dojścia! O nie, pół serduszka. Ach, powstrzymali mnie. Na szczęście dwóch honorowych graczy oddali mi wszystkie itemy, do tego dali mi dwa dodatkowe serca, czyli właściwie trzy.
Już dostałem jeszcze prezenciki, znaczy, no, strapowali mnie, ale dostałem prezenciki, czyli trzy dodatkowe serca, co daje mi 2 na plus. Dodatkowo fajny miecz, tutaj macie zaklęcia. I cóż, tutaj jest jakaś dolinka i git. Ej, bo jeszcze na bonusa dostałem bazę swoją, własną, oni mi zrobili. Cóż, opłacało się wejść do tego trapa. Tu taka farma, dobra, tu portal. Czyli coś w netherze pewnie. Ej, dwa diaksety, enchant na jakiś tam poziom. Sprawdźmy właściwie. Nie da się tym. Dobra, bo... Aha, mam motykę. Tu zapisz respawn pointa, dobra. Czyli będzie świetny następny trap, żeby tutaj mnie skusić i żeby automatyczna zabijarka kumatego gościa. Nie wiem, no. Nie no, pewnie nie. Ender chest, do którego włożę. No dobra, no to cóż, dostałem bazę, dostałem serca, dostałem miecz. No i cóż, udany dzień na tym serwerze. Warto było na niego wejść dzisiaj. I co? Ja wam też polecam wychodzić na ten serwer. Ten serwer jest bardzo fajnym SMP. To nie jest żadne promo, za które mi płacą. To jest po prostu, zachęcam was do tego serwera, bo jest bardzo fajny. To link macie, znaczy link, ten serwer macie w opisie lub również macie na ekranie podane IP do niego, ale również w opisie, żebyście mogli sobie skopiować. No to by było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!